Spróbuj ścigać się z samochodem. No dobra.
I żeby to się stało, odpalam aplikację Wings for Life, w której po dziesięciu minutach ruszy za mną wirtualny samochód pościgowy. I bieg kończy się wtedy, gdy ten samochód mnie dogoni. W samej aplikacji jest kilka różnych wersji treningu po dziesięciu, dwudziestu i trzydziestu minutach, a już czwartego maja wyruszy prawdziwy samochód pościgowy, którym pojedzie Adam Małysz w Poznaniu i będzie gonić biegaczy. I ten bieg zaczyna się w tym samym momencie na całym świecie i wygrywa osoba, która zostanie złapana jako ostatnia. Sam samochód pościgowy ruszy po trzydziestu minutach i na początku będzie jechać wolno i później cały czas przyspieszać. A w mojej dzisiejszej wersji treningowej tylko po dziesięciu minutach i w tym momencie właśnie ruszył. I przy okazji dzisiaj też testuję buty od globalnego partnera tego biegu, czyli od Adidasa, i jest to model Supernova Rise dwa. I jak na razie biega mi się w nich naprawdę przyjemnie i pobiegnę również w nich w Poznaniu. A teraz podjąłem dziwną decyzję, bo cały czas biegałem po polu, na którym auto by mnie nie złapało, i poszedłem biegać na ulicę. I w tym momencie samochód pościgowy ma do mnie tylko jeden kilometr, więc muszę uciekać. Na początku myślałem, że podjąłem dobrą decyzję, ale gdy musiałem czekać na każdych światłach i zabierało mi to cenne sekundy, w których cały czas ten samochód nadarabiał do mnie dystansu i już był ode mnie niecałe dwieście metrów. Ale na pewno dobrą decyzją jest wzięcie udziału w tym wydarzeniu, bo tutaj biegniemy dla tych, którzy nie mogą i wszystkie pieniądze zebrane podczas tego wydarzenia są przeznaczane na badania urazów rdzenia kręgowego, żeby właśnie pomóc tym, którzy biegać nie mogą. A ja dzisiaj po czterech kilometrach i dwustu metrach zostałem złapany.
No i moi drodzy, zostałem złapany nawet w tunelu. Pozdrawiam.